W filmie z cyklu Balkony i tarasy nie może zabraknąć tematu pelargonii. Zatem rozpoczynamy pelargoniowy sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci i to właśnie te rośliny będą bohaterkami naszego dzisiejszego filmu. Jak je sadzić, jak pielęgnować i jakie ciekawe gatunki oraz odmiany możemy nabyć w sklepach? O tym już za chwilę. Zapraszam! Pelargonie to jeden z najdłużej uprawianych gatunków na naszych balkonach i w naszych ogrodach. Uprawiały je już nasze babcie i prababcie. I mimo że w tej chwili mamy w sklepach mnóstwo przeróżnych i przepięknych roślin balkonowych i rabatowych, to popularność pelargonii wciąż nie spada. Tym bardziej, że producenci roślin każdego roku oferują nam nowe, wspaniałe odmiany. A kto ma czas, ochotę i uwielbia ogrodnicze hobby, może też wysiać niektóre odmiany samodzielnie. Nawet osoby, które kiedyś nie zachwycały się pelargoniami, obecnie są w stanie znaleźć takie, które im się spodobają. Pelargonie, czyli geranium, można podzielić na wiele podgrup, między innymi pelargonii angielskich i anielskich, pelargonii o ozdobnych liściach, pelargonii o pachnących liściach i najbardziej znane pelargonie bluszczolistne, zwisające, czyli peltatum, oraz pelargonie rabatowe o wzniesionym pokroju, czyli zonale. Są też mieszańce międzygatunkowe. Wszystkie one mogą mieć kwiaty w przeróżnych kolorach, od barwy białej poprzez pomarańczową, łososiową i czerwoną do różowej, fioletowej i bordo. Pelargonie w kolorze czerwonym to klasyka nasadzeń balkonowych. Od lat czerwień jest jednym z najchętniej wybieranych kolorów. I właśnie w kolorze czerwonym możemy nabyć na przykład pelargonię Champion o lekko przewieszającym się pokroju i pięknych kwiatostanach. Pelargonie Champion powstały stosunkowo niedawno. Jest to krzyżówka pelargonii przewieszającej się i pelargonii rabatowej, łącząca najlepsze cechy jednego i drugiego gatunku. Dzięki cechom pelargonii bluszczolistnej dobrze się krzewi i tym samym rozrasta, ma lekko przewieszający się pokrój i jest odporna na choroby oraz niesprzyjające czasami warunki atmosferyczne, w tym upał. Odporność jest też cechą wielu odmian pelargonii rabatowych, ale po nich pelargonie Champion mają głównie piękne, obficie kwitnące kwiatostany, które są charakterystyczne dla pelargonii zonale, o dużych kwiatach, które mogą być pojedyncze lub półpełne. Czempiony dostępne są nie tylko w kolorze czerwonym, ale również różowym i łososiowym. Czerwone, wyraziste kwiaty ma odmiana Fire Red, a ciemnoczerwone, półpełne kwiaty ma odmiana Red Improved. Możemy je sadzić w dużych donicach tarasowych, w mniejszych skrzynkach balkonowych, w wiszących pojemnikach, a także w ogrodach, na rabatach kwiatowych. Jak wszystkie pelargonie, najlepiej czują się w słońcu, ale mogą rosnąć także w miejscach lekko zacienionych. Są wyjątkowo odporne na wysoką temperaturę i suszę, więc idealnie nadają się na balkony lub tarasy o wystawie południowej.
Nie wymagają specjalnej pielęgnacji, ale należy pamiętać, że regularne usuwanie przekwitniętych kwiatostanów pobudza roślinę do tworzenia kolejnych. Ponadto należy też oczywiście dbać o regularne podlewanie i nawożenie. Wszystkie pelargonie dobrze rosną w ziemi przepuszczalnej i żyznej. W sklepach dostępne są specjalne podłoża do pelargonii, do roślin balkonowych lub podłoża kwiatowe. Pelargonie Champion rozrastają się do mniej więcej czterdziestu centymetrów wysokości i szerokości. Zatem jeżeli mamy niewielką wiszącą doniczkę, to wystarczy w niej posadzić jedną tej wielkości sadzonkę. Oczywiście pelargonie doskonale prezentują się samodzielnie posadzone w wiszącym pojemniku, skrzynce balkonowej czy też innej wybranej donicy. Ale pelargonie możemy też łączyć w nasadzenia wielogatunkowe z innymi roślinami, na przykład z ipomeą lub koleusem. Ipomea, czyli wilec ziemniaczany, to roślina o dekoracyjnych liściach w różnych barwach. Rośliny te mają lekko zwisający pokrój, więc z czasem będą przewieszać się przez donicę. Doskonale nadają się jako wypełnienie lub uzupełnienie letniej kompozycji i świetnie czują się posadzone z pelargoniami. Ipomea rozrasta się dość silnie i szybko. Zatem w tej wielkości skrzynce balkonowej wystarczy posadzić dwie sadzonki pelargonii Champion i jedną sadzonkę ipomei. Koleus to także roślina, którą uprawiamy ze względu na dekoracyjne liście, a liście te mogą być naprawdę w szerokiej gamie kolorystycznej. Dla przykładu mogą być one bordowe z ciemnozielonym obramowaniem lub jasnozielone z rdzawo-pomarańczowymi przebarwieniami. W odróżnieniu od ipomei koleusy mają pokrój wzniesiony, ale również rosną dość szybko. I taka sadzonka posadzona w maju w niedługim czasie stanie się najwyższym akcentem w kompozycji z ipomeą i pelargonią. W zależności od odmiany koleusy mogą dorastać do wysokości od trzydziestu do osiemdziesięciu centymetrów. Rośliny zawsze sadzimy na tej samej głębokości, na jakiej rosły do tej pory w doniczce produkcyjnej. Najszybszy efekt osiągniemy, kupując większe i kwitnące już sadzonki. Nowe donice zawsze muszą mieć otwory drenażowe na dnie, umożliwiające odpływ nadmiaru wody. Pelargonie, jak też prawie wszystkie rośliny balkonowe i rabatowe, nie mogą stać w wodzie. Ich podłoże powinno być wilgotne, a nie zanadto mokre. Po posadzeniu roślin dosypujemy ziemię w miejscach, gdzie jej brakuje i za pierwszym razem obficie całość podlewamy. Wraz z wodą podłoże dostaje się we wszystkie szczeliny, do których nie udało się nam dotrzeć, dzięki czemu korzenie są szczelnie otulone i mają idealne warunki do rozwoju.
Pelargonie oraz ipomea i koleus to rośliny ciepłolubne. Sadzimy je więc na balkonach lub w ogrodzie, gdy minie ryzyko przymrozków. Jeżeli zdecydujemy się na nieco wcześniejsze, na przykład kwietniowe nasadzenia, musimy śledzić prognozę pogody i przenieść je do domu lub w inne cieplejsze miejsce, bo nie przetrwają one spadków temperatury poniżej zera. Warto też pamiętać, że pelargonie, podobnie jak petunie i supertunie, to roślinne żarłoki. Uwielbiają częste nawożenie, a odżywiać je możemy na przykład krystalicznym nawozem rozpuszczalnym w wodzie do pelargonii i innych roślin kwitnących. Jedna tego typu saszetka wystarcza na około dwieście litrów roztworu. Częstotliwość nawożenia pelargonii zależy w dużym stopniu od pogody. Im bardziej deszczowo, tym częściej należy sięgać po nawóz, który jest wypłukiwany z doniczki. Ponadto im mniejsza jest ta doniczka, tym częściej należy odżywiać rośliny. Również wtedy, gdy zdecydowaliśmy się na gęste nasadzenie. Pamiętajmy też, że nie należy aplikować nawozu na przesuszone podłoże. Jeżeli zdarzy nam się je przesuszyć, to najpierw podlejmy rośliny, a dopiero potem je nawieźmy.
Do tematu pelargonii wrócę jeszcze niebawem, bo jest o nich mnóstwo do opowiadania i wiele ciekawych odmian do pokazania. Zapraszam więc do oglądania kolejnych filmów z cyklu Balkony i Tarasy oraz pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.